10 dni później. No to panowie, minęło 10 dni, a Sztokholm się nie odezwał. Tu nie znajdziemy amatora. Czy pan konserwatorze ustalił wartość tego wszystkiego? Licząc robotę, wiek i klasę tego rodzaju zabytków, to jakieś 40 milionów. A gdyby przetopić, to byłoby barbarzyństwo. Guzik mnie to obchodzi. Ryzykowaliśmy i chcemy z tego coś mieć. Nie jestem bankiem szwajcarskim. O ile dobrze rozumiem, po przetopieniu przedmioty stracą na wartości. Złom będzie wart nie więcej niż milion. Przekonaliście mnie. Zaproponujemy więc zwrot za 10% nagrodę. Redakcja Dziennika Popularnego. Otrzymaliśmy dziś ten dziwny list. Ktoś robi z nas balona. Chyba wyrzucę go do kosza. Wiecie co? Zadzwonię do prasowego komendy głównej. Może to będzie im do czegoś pasowało? Maciej, czy władza ludowa może mi udzielić audiencji? Przyjeżdżaj. Może razem naciągniemy pułkownika na winiak. Od rana jest w znakomitym humorze. W tym samym czasie w komendzie milicji obywatelskiej. Chodźmy z tym do kartoteki. Może będzie do czegoś pasowało. Obywatelu pułkowniku, oto wynik ekspertyzy listu. Co to? Szef służby kryminalnej? Pani Anno. Niech pani poprosi do mnie natychmiast kapitana Żbika. Nie ulega wątpliwości. To ma związek. Patrzcie, gdzie wyznaczają spotkanie. Moim zdaniem należy zaryzykować. Tylko kto tam pojedzie? Ja znam tamte strony. Byłam tam na urlopie. Mogę to załatwić, ale pod jednym warunkiem. Przyjmujemy z góry wszystkie. Po zakończeniu sprawy robię z tego materiał. Ale tylko ja. Nie dacie tego nikomu. Zgoda? I w ten sposób łączymy przyjemne z pożytecznym. Proponuję, żeby pani razem z kapitanem zredagowała komunikat. Potem wyjazd. Oczywiście pod opieką. W mieszkaniu szefa. Wygląda na to, że dali się złapać. Teraz panowie musimy wszystko ustalić, żeby nie było niespodzianek.
Ja z ogłoszenia. Poznałem panią po trzymanej w ręku gazecie. Chodźmy na chwilę do bufetu. Jest pani na pewno zmęczona. Więc, co to ja chciałem pani powiedzieć? Ci dwaj to obstawa. Musimy się ich pozbyć. Czy panowie nie towarzyszą dziewczynie? Pani pozwoli, że wyjdę na chwilę. Chwileczkę. A za herbatę kto zapłaci? Widzicie ją, miastowa, i myśli, że nie będzie płacić. Co się stało? Bandyci. Zabili. Ludzie. Ratunku. Szybciej, odjeżdżamy. No i co? Załatwione? Figę załatwione. Przywlekła ze sobą obstawę. A mówiłem, że to nie ma sensu. Sens to był. Tylko po co było się z nią cackać? Do samochodu i z głowy. A nie prosić na herbatkę. Jesteśmy częściowo zdekonspirowani. I tak niczego nie wykryją. Najważniejsze, czy była pod obserwacją. Możemy jeszcze raz zaryzykować. Komenda milicji. A więc jak się odezwali, musimy działać. Nie weźmiesz chyba znowu pani Barbary. Ją to może bawi, ale my nie mamy prawa ryzykować. Obywatelu pułkowniku, proponuję, żeby Ola zagrała rolę dziennikarki. Dość już, panie Majewski, wyłysieje kompletnie. Jeszcze mnie pani porucznik w rękę pocałuje. To dla pani urody. No to bierzemy się do roboty. Spotkanie już za 4 godziny. I co? Chyba się zatrzymała. Czy może pan przetrzymać trochę psa? Ja muszę zrobić kilka zdjęć, a on zacznie szaleć. Psa wziąć mogę. A kiedy pani przyjdzie po niego? Niech pan go puści za 2 godziny. Już on mnie odnajdzie.
Idzie. To chyba ona. Przepraszam panią. No to spotkaliśmy się znowu. Wtedy zaszło maleńkie nieporozumienie. Bardzo nam przykro, ale musimy zawiązać pani oczy. Chwilę później. Robotnik, a pali Carmeny, znowu ze sobą kogoś przywlekła. Ręce do góry. Szefie, załatwiliśmy takich dwóch. A uprzedzaliśmy panią, czym to grozi. Szkoda by było takiej ładnej dziewczyny. Coś się tam stało. Chyba zaczniemy obławę. W lesie harcerze szli według azymutu. Najbliższa droga do jeziora prowadzi na północ. Idziemy. Tu ktoś leży. Ty wracaj i zawiadom milicję. A my udzielimy pierwszej pomocy. To nasi funkcjonariusze. Zostali napadnięci. Dziękujemy przyjaciele i zapraszamy w odwiedziny. Diabli wiedzą. Może ona nie ma o niczym pojęcia. Jak pani powiedział kolega, są to przedmioty z muzeum w Tarłowie, oddamy je za 10% wartości. Chcemy, aby pani nam to ułatwiła. Szefie, kiedy wróciliśmy, tamtych dwóch już nie było. Uciekli. To zmienia postać rzeczy. Jak pani widzi, jesteśmy zdecydowani na wszystko.